Po konserwatorium we Lwowie. Mieszkała w Czechach, ale co roku przyjeżdżała do Polski i u nas spędzała wakacje. Ona odkryła w Stasiu talent wokalny. Staś był niesamowicie nieszczęśliwy, bo jako taki 12-14-latek był nieśmiałym chłopcem. A ciocia chciała, żeby on śpiewał. Ona mu akompaniowała. I pamiętam, że piosenki były czeskie. <laughs> Różyczki kwitną krasę. I on stał cały nieszczęśliwy. Pozował jak ta różyczka krasa i śpiewał, bo się nie śmiał cioci sprzeciwić. Myśmy byli tak wychowani, że jak starsi o coś prosili, to się nie mówiło nie, albo się nie robiło nadąsanej miny, tylko trzeba było spełnić oczekiwania. I właściwie to on nigdy nie lubił tak śpiewać publicznie, czyli nawet wobec nas, rodzeństwa i rodziców. To już była publiczność. A tym bardziej, że nas śmieszyły te słowa i myśmy się śmiali, tak chichotaliśmy po kątach. On to widział, no więc był <laughs> bardzo nieszczęśliwy. Ale dopiero tu u Bochniaków zdobył się na to, żeby występować solo, co Ania powiedziała. I ja byłam nawet bardzo tym zdziwiona i zbulwersowana. Nie włączyłam, nie umiem, że on no tak się jakby otwarł na to śpiewanie. Bo pamiętam, że był okres, kiedy absolutnie.
No cóż, miał słabość do ekspresji.
No, widziałam. Ale nie trzeba tego, przecież my tu
To niewątpliwie o tym, że był szefem taboru cygańskiego. To już mówiliśmy, ale ja pamiętam wieczór pieśni południowej, piosenek właściwie południowoamerykańskich, wtedy wystąpił jako hidalgo. A kiedy były imieniny króla, takie jakieś ważne imieniny i ważna rocznica, i cała Bochnia chodziła tutaj poprzebierana, myśmy pojechali do Teatru Słowackiego, wypożyczyliśmy stroje i nasz doża wenecki szedł w otoczeniu dam dworu. Tutaj koleżanka też prezentowała się wspaniale.
Piękny strój dostałam.
I to zajęło nam właściwie cały dzień, to wybieranie, to w ogóle dojazd do Krakowa. Więc
A potem siedzieliśmy na podwyższeniu, na rynku.
tak, to bardzo miłe wspomnienie, ale w zasadzie miał taką odwagę, fantazję, no i gust, bo wiedział, po jaki strój sięgnąć, w co się przebrać. No a przy tym przystojny mężczyzna, wobec tego zawsze się dobrze prezentował. Wobec tego zaśpiewajmy kolejne piosenki. Słyszę ją, kiedy oczy zamykam, i jego ulubioną Hiszpankę.
Jego
To Stasiu śpiewa
Śpiewałem
Tak, śpiewać.
Jest taka jedna piosenka we mnie, znają, kto poznał wędrówki smak. W mieście jej szukasz nadaremnie, w lesie ją nuci każdy ptak. Tyle jest nowa, o ile stara, tyle co we mnie poza mną jest. Niczyja jest tak jak wiatr w konarach, choć nieraz czuję ją wiele serc.
Widzę ją, kiedy oczy zamykam, słyszę ją, kiedy cisza gra, bo to jest taka moja muzyka, co im ciszej, tym ładniej mi gra. Widzę ją, kiedy oczy zamykam, słyszę ją, kiedy cisza gra, bo to jest taka moja muzyka, co im ciszej, tym ładniej mi gra.
Nie ma jej w wierszach, co na papierze, spisane z wiarą w słowa traw. W górach jej szukam, bo w liście wierzę, w lesie jesiennym pełnym barw. Jest w szumie fali, co brzeg całuje, w lawinie śnieżnej spływa z gór. Babiego lata nici snuje, dojrzewa w zbożach pośród pól.
Widzę ją, kiedy oczy zamykam, słyszę ją, kiedy cisza gra, bo to jest taka moja muzyka, co im ciszej, tym ładniej mi gra. Widzę ją, kiedy oczy zamykam, słyszę ją, kiedy cisza gra, bo to jest taka moja muzyka, co im ciszej, tym ładniej mi gra. Brawo, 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 brawo dla pana prezesa. Tak. Udana solówka.